Rafał Przybylski, rozgrywający reprezentacji Polski. E, Rafał, znowu spotykacie się z kolegami z reprezentacji. E, Powiedz, jaka atmosfera panuje tutaj w kadrze?
No, tak jak i na tym zgrupowaniu, jak i na poprzednich, jest, atmosfera jest super, tak. Wszyscy się spotkaliśmy po raz kolejny, wszyscy się bardzo dobrze znamy, także atmosfera jest naprawdę bardzo dobra.
E, Ja wiem, że jedną z osób, która bardzo dba o tę atmosferę, jesteś właśnie ty. Zresztą nawet trener Dujszebajew nazywa cię wodzirejem.
<laughs> No tak, nie wiem, dostałem taki pseudonim na poprzednim zgrupowaniu. No jestem taką osobą, tak, że raczej zawsze jestem uśmiechnięty. No i myślę, że to spowodowało, że dostałem taki pseudonim.
E, Jest was tutaj dwudziestu trzech. E, Walka o miejsce w składzie jest duża. E, Na twojej pozycji jest e, trzech nominalnych e, zawodników. Jest jeszcze e, Krzysiek Lijewski, jest Michał Szyba, jest także Andrzej Rojewski, także konkurencja jest duża.
Tak, no na każdym zgrupowaniu jest taka konkurencja, przeważnie jesteśmy zawsze my na tej, na tej pozycji. No tak jak mówię, no zawsze mówię, że Krzysiek Lijewski jest tutaj tym pierwszym, tak, i jeżeli będzie okazja, żeby pojechać i móc y, zastępywać go na boisku, no to będzie super.